Na ulicach chodzą suchy, przewijają dobre grupy, że panoszą się te kurwy, skrócić trzeba im łańcuchy. Na ulicach chodzą suchy, przewijają dobre grupy, że panoszą się te kurwy, skrócić trzeba im łańcuchy.
Isamu, dlaczego nie lubisz rudych? <coughs> Sam ich nie lubię, oprócz dziewczyn oczywiście. No, rudy rudemu nierówny. Jakbyśmy postawili na wadze dwóch rudych. Rudego przesiąkniętego złem, yy, takiego co opętał go szatan, i takiego rudego, takiego, no, jest rudy i chuj. Taki na przykład u nas jest Jerzyk na warsztacie. On jest rudy i chuj, taki suchoklates. A, a rudzi to, oni mają taki inny charakter, oni mają taki zawzięty, taki kurwa, no nie odpuszczę ci chuju. Taki pies ogrodnika. Czemu nie lubię, nie lubię rudych? Nie lubię rudych z internetu, bo ta z reala to tylko dwóch mam takich, co nie lubię, a yy, naprawdę to, no są źli ludzie, nie? No są, no, no inny charakter mają, kurwa, oni się rodzą już ze złym charakterem, kurwa, to trzeba zrozumieć. Bo rudy to nie jest kolor włosów, tylko kurwa charakter i musicie to zrozumieć. Są normalni i przykurwy, jest to podzielone na dwie osoby. Co robisz, kiedy... Yy, co zrobić, kiedy spotkam rudego na ulicy? Kiedyś bym wam kazał go poświęcić święconą wodą, polać mu na łeb, może by coś z tego wyszło. Albo spróbować dotknąć kijem, jak się podpali i zobaczyć, czy to jest szatan. Ale niekoniecznie, mówię wam, sprawdziłem, nie, nawet czytałem o tym. Rudy to niekoniecznie jest zły, bo niektóry rudy to po prostu był wychowany w dobrych warunkach, sterylnych, nie żartuję. Nie no, był po prostu wychowany tak o dobrze i jest normalnym człowiekiem, ale też mógł być rudy, którego za dzieciaka to bili, jedli Mentosa, wpadali na świetny pomysł i mu przyjebali na tej zasadzie, to, to, to jest zły rudy, bo wtedy on się robi knombrny i kawał chuja. Z tymi rudymi to jest różnie, bo są fajni i są niefajni. I można ufać i nie można ufać. Oczywiście z tego, co ja przynajmniej znam, to dużo, dużej większości nie można ufać, ale znam też kilku, którym naprawdę i nawet bym dał nawet, kurwa, hasło do mojego konta bankowego. To jest bardzo ciekawe pytanie. Jak widzicie, jak się poopolą, to na ryju mam tak zwane według was, bo to dla mnie to nie są rude piegi, ale to dla was są rude piegi, tak? To co by było, jakbym się obudził rudy? Yy, na pewno bym poszedł umyć głowę, bym myślał, że ktoś mi zrobił głupi kawał. Jakby to nie pomogło, wstałbym, poszedłbym do spowiedzi, bym się wyspowiadał yy, z tego, że plułem mistrza matce do dupy i tak dalej. Yy, jakby to też nie podziałało, Zadzwoniłbym do egzorcysty, aby odprawił egzorcyzmy i wydaje mi się, żeby wypędził ze mnie tego złego szatana.
Parem od wielu lat zajawka, w niej trwam stale. Szczerze, bo nie kręcą mnie dziwki z szampanem. Dlaczego robię to? Dlatego powiem ziom, siły w słowie są, dlatego mam fobię tą. A co byś chciał, żebym robił show biznes? Robię rap, ziomeczku, bo nie idę na łatwiznę. Basta, mam pasję, lubię to, kiedy gada beat. Czuję ulgę w momencie, kiedy opowiadam im to, co w życiu sprawia mi zakłopotanie, bo wiem, że mój przekaz dziś to rozwiązanie.